Rozdział drugi o miłości i lojalności. Jak już mówiłem, nazwa hotelu Mission Inn w Riverside jest mylna, bo nigdy tu nie było prawdziwej misji takiej jak San Juan Capistrano. Ogromny hotel, ucieleśnienie snu architekta, składał się z wielu dziedzińców, altan, krużganków stylizowanych na klasztorne, kaplicy, w której organizowano śluby, oraz niezliczonych urokliwych gotyckich elementów, takich jak łukowate drewniane drzwi, ustawione we wnękach figury świętego Franciszka, a nawet dzwonnice i najstarszy w dziejach tutejszego chrześcijaństwa dzwon. Poszczególne części budynku przywodziły na myśl misje rozrzucone po całym stanie Kalifornia. Niektórzy uważali go za wspanialszy i bardziej zachwycający niż same misje, w hołdzie którym go zbudowano. Mission Inn zawsze tętnił życiem, radosnym szczebiotem i śmiechem, emanował ciepłem, zachęcał do kolejnych odwiedzin. Przypuszczam, że na początku był to labirynt, który wiele zyskał w rękach nowych właścicieli i został przez nich przekształcony w luksusowy hotel. Mimo to wciąż łatwo się było zgubić, przemierzając jego liczne tarasy, niezliczone klatki schodowe, wałęsając się z jednego patio na drugie, czy wreszcie usiłując trafić do swojego pokoju. Ludzie tworzą tak wymyślne miejsca, wiedzeni wizją, miłością do piękna, nadziejami i marzeniami. Wieczorem Mission Inn wypełniał tłum szczęśliwych ludzi. Panien młodych, fotografowanych na przypadkowo wybranych balkonach i spacerujących żwawym krokiem rodzin. Liczne restauracje pękały w szwach. W powietrzu unosiły się dźwięki.